Wydawało się, że Andrzej Splutycz, znany widzom serialu dokumentalnego Rolnicy Podlasie, nie ma już czym zaskoczyć swoich fanów tuż przed świętami. Przez ostatnie tygodnie regularnie publikował nowe filmy na swoim kanale internetowym, a także pojawiał się w odcinkach popularnego programu telewizyjnego. Wszystko wskazywało na to, że jego działalność medialna rozwija się w najlepsze, a on sam trzyma stały kontakt z publicznością. Jednak ku zaskoczeniu wielu, Andrzej nagle zniknął z przestrzeni publicznej. Powody jego nieobecności wydają się co najmniej zaskakujące i budzą spore emocje wśród internautów. Zanim zaczniemy odcinek, mam do Ciebie prośbę. Zauważyliśmy, że ponad połowa z Was ogląda nasze filmy, ale nie subskrybuje naszego kanału. Dla Was to tylko chwilka, żeby kliknąć przycisk subskrypcji, a dla nas ogromna motywacja do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. Dzięki Waszemu wsparciu możemy się rozwijać i dostarczać Wam więcej treści, które lubicie. Z góry dziękujemy za każdą subskrypcję. W ostatnich tygodniach kanał Andrzeja był miejscem intensywnej aktywności. Główny bohater rolników Podlasie chętnie dzielił się z widzami codziennym życiem na gospodarstwie, opowiadając o swoich obowiązkach i bieżących sprawach. Zarówno na ekranie telewizyjnym, jak i w internecie pozostawał jedną z najbardziej wyrazistych postaci w swoim środowisku. Nie brakowało jednak kontrowersji. Andrzej budził skrajne emocje, a wśród jego widzów można znaleźć zarówno wiernych fanów, jak i krytyków. Zarzucano mu między innymi bałagan na podwórku, który rzekomo miał być dawno uprzątnięty, a także brak zaangażowania w codzienną pracę. Mimo to jego obecność w mediach była stałym elementem, który przyciągał uwagę. Tym bardziej niespodziewane okazało się jego nagłe zniknięcie, które wzbudziło falę spekulacji i komentarzy. Fani serialu jak zwykle nie pozostali obojętni. W internecie szybko pojawiły się liczne teorie na temat przyczyn nieobecności Andrzeja. Zdarzało się już, że zarzucano mu różne przewinienia, w tym łamanie prawa, ale dotychczas takie oskarżenia nie wywoływały większego zamieszania. Tym razem sytuacja wygląda inaczej. W sekcji komentarzy pod jego ostatnimi filmami rozpoczął się prawdziwy festiwal domysłów. Niektórzy sugerują, że Andrzej mógł popaść w kłopoty, co stało się powodem jego zniknięcia. Wśród komentarzy pojawiły się sugestie, że Andrzej mógł zostać ukarany za jazdę ciągnikiem bez prawa jazdy, a nawet pod wpływem alkoholu. Internauci podchodzą jednak do sytuacji z mieszanką ironii i zrozumienia. Andrzej ma głowę na karku, wiedział kiedy odpocząć, ominie go teraz mnóstwo roboty, żartował jeden z komentujących. Inny zaś napisał: ciekawość to pierwszy stopień do piekła, a to, czy Andrzej jest na wakacjach, rehabilitacji czy w więzieniu, to jego sprawa. Ważne, że dba o gospodarstwo, za to szacunek.
Prawdziwość tych domysłów pozostaje jednak niewiadomą. Andrzej jak dotąd nie odniósł się do żadnych komentarzy i spekulacji, które zaczęły krążyć w sieci. Na jego kanale nie pojawiły się żadne nowe materiały, które mogłyby rzucić światło na całą sytuację. Dlatego równie dobrze wszystkie teorie mogą być jedynie wytworem wyobraźni internautów, którzy w swoim stylu próbują rozwikłać zagadkę jego nagłego milczenia.